Moja pierwsza świadomość 15. Mam przed sobą jeszcze wiele, rola w tym własna. Mam przed sobą jeszcze.
Jestem zmęczony tym życiem naprawdę. Położę swoje miasteczko na mapę. Ono to shorty mi daje od zawsze. Zaczynasz z nami, zanim poznasz prawdę. Wiesz co, trzy kubki na mnie.
Rusina, a właściwie Norbert Rusinek, to urodzony w 2002 roku raper pochodzący z miasta Wronki pod Poznaniem. Swoją przygodę z muzyką rozpoczął w 2017 roku pod ksywą Rus i zaczął nagrywać pierwsze numery. Jedna z najstarszych zachowanych piosenek Rusa to Postęp
Ej, ja chcę zostać marką i pieniądze sobie trzymać pod wersalką.
i Kozel, na którym gościnnie pojawił się znany już wtedy w podziemiu Fałki.
Nie pierdolę w tańcu, suka ma na ustach ponton. Za duży mam przebieg, więc się bezpodstawnie cofnął.
Ej, kto nie chce czuć, ja nie umiem czuć. Uczucia to deale, ja chcę to na już. Ja znów się zgubiłem, weź lepiej to krusz. Robię traki co chwilę, dziś dogram do.
Co ciekawe, do tego utworu ukazał się teledysk na kanale Fajni Kumple, który niestety nie jest już dostępny. Nie posiada go nawet sam założyciel kanału. Inne utwory Rusa to m.in. Nie Przyjdę
Nie wołajcie o mnie, bo nie przyjdę. Pokaż mi w tabelce, w której jesteś lice. Oczy zalepione gównem, który wchłania nas co noc. Trochę bluźnie, jak zarobię, wydam sos.
i Plik, na którym udzielił się artysta, z którym Norbertowi zdarza się kolaborować do dziś, Młody Ba, wtedy znany pod pseudonimem Young Kubi.
Duże rzeczy widzę wszędzie, nawet kiedy stoję przed lustrem, no to widzę siebie, widzę siebie. Kiedy gadają o mnie, ale nic nie napomną. Ja zrobiłem dobrze, dobrze. Pakuję torbę, zaraz uciekam, bo chata w remoncie. Prowadzę kombajn, zamiast planów to zbieram pieniądze.
W tamtym czasie Rusina zaczynał naukę w technikum i jak sam przyznawał, nie miał zbyt wielu doświadczeń życiowych, przez co za bardzo nie miał nic ciekawego do przekazania słuchaczom. Skupił się więc wtedy głównie na brzmieniu i melodyczności swojej muzyki. Rusina, jak sam przyznaje, zaczął tworzyć, bo po prostu zakochał się w tym klimacie. A artyści, których wtedy słuchał i którzy go najbardziej zainspirowali, to w większości gracze z Atlanty, tacy jak na przykład Young Thug. Poszukując polskich odpowiedników tego typu muzyki, Rus odkrył Young Igiego oraz Pickersa, którzy również mieli bardzo duży wpływ na jego późniejszą muzykę. Norbert pod pseudonimem Rus działał w sieci do roku 2019 włącznie, a w roku 2020 powrócił pod nową ksywą, którą wszyscy dobrze znacie, Rusina, z epką zatytułowaną Trapped in Underground EP, stworzoną wspólnie z producentem, z którym kolaboruje po dziś dzień, Learn How to Hustle.
Jestem tej pustyni głowa, jestem tej pustyni Bóg. Jestem jak złota melodia, szkoda, że ciągle ty kłamałaś mnie jak znów. Łapy kleją się do Glocka, łapy kleją się pod kosz. Słyszysz me słowa, bo to money talk. Kasa, kiedy biorę ją na bok, mocne manewry na piątce w rondo. Duże protesty też stylu RODO. Where is my patek, mój patek jest gone.
Głośniej o Rusinie jednak zrobiło się po wydaniu singla Pies i Kot oraz Niepotrzebna, który jako pierwszy pod nową ksywą promowany był przez klip autorstwa Xavito i Jimina.
Nie dotykaj mego ścierwa, on za wysoko wyniesie. Nie kłam, jak mi patrzysz w oczy, wtedy czuję bardzo źle się. Często się ubrała, potem zmieniła adres na kod. Walczę z tym jak pies i kot. Nie mam cierpliwości na to. Dłonią złapałem jej słowo, dłonią złapałem ją za...
Pod koniec roku wydał również Osiągam oraz Dla mnie, które to były wisienką na torcie owocnego dla Rusiny 2020. O Norbercie zaczęło się robić głośniej w undergroundzie i wielu ludzi widziało w nim potencjał na mocnego gracza w przyszłości. Ale raczej nikt nie spodziewał się, że nadejdzie to aż tak szybko. Przez pierwszą połowę roku 2021 fani Rusiny nie doczekali się żadnej nowej piosenki od Norberta. Jak sam przyznaje, początek tego roku przeznaczył na pracę nad płytą, którą już niedługo widownia pozna jako Energia Wygrywania. I razem z Adrianem, czyli Learn How to Hustle, przedstawiał jej demo różnym wytwórniom i labelom. 13 sierpnia w końcu powrócił z klipem Host, który jako pierwszy w jego karierze przekroczył próg 100 tysięcy wyświetleń i to w zaledwie niecałe 2 miesiące. Po Hoście oczekiwania wobec Rusiny były naprawdę spore, w czym nie pomógł na pewno wydany miesiąc później singiel Kreskówka, który osiągnął jeszcze większą popularność i mocno pomógł w zwiększeniu się fanbase'u rapera.
Chyba muszę to inaczej zacząć, a nie mówić ciągle wprost. Wskoczył nowy host, burzę stary most. I prawdziwy ja, skoro wystarczy i rusina. Nie wiem, coś powiedział, ale ruszyła. Jak jest, co to tu?
Po Kreskówce w 2021 roku na kanale Rusiny ukazały się jeszcze dwa single: Śmieci i Telegram. Ten drugi, co ciekawe, został już wydany przez dużą wytwórnię. Def Jam, jedna z największych polskich wytwórni rapowych, w której podpisani są tacy gracze jak Young Igi czy Sobel. Jak wspomina Norbert, odezwała się do niego sama i przedstawiła swoje atrakcyjne warunki. Mimo że oficjalne ogłoszenie Rusiny jako zawodnika Def Jamu nastąpiło dopiero 17 marca 2022 roku, to współpracować zaczęli już od grudnia 2021 przy wydanym już jej nakładem singlu Telegram, co wywołało małą burzę wśród największych wyjadaczy podziemia, jako że w undergroundzie, szczególnie tak szybko po zyskaniu popularności, podpisanie się w wytwórni jest uznawane za sprzedanie się i komercjalizację muzyki artysty. Rusina jednak szybko uspokoił swoich fanów, rzucając w pierwszej połowie 2022 roku na swój kanał takie hity jak Go, Zemsta czy 10 Pack.
W marcu Norbert zaskoczył wszystkich również potężnym featem od jednego z najpopularniejszych polskich raperów, Young Giego. W okresie od lutego do kwietnia 2022 roku kariera Rusiny wystrzeliła, co widać po ilości obserwujących go osób na Instagramie. Z 15 tysięcy na początku roku do ponad 50 tysięcy w maju tego samego roku. 28 kwietnia premierę miała debiutancka płyta artysty, Energia Wygrywania.
Go! Oddajcie mi stery, twoje nic nie zmienią. Kolejny się strzelił, kolejny jest ścielił. Nie chcesz pysk, to nie wkurwiaj tak, tak. Wiem, gdzie iść, a to dobry znak. Jestem najwyżej w pokoju, no i czuję to. Przez finezję, którą w szkole się dupy aż tak mnie chcą. Nie trafiają, kiedy jestem ponad. Wpisują rusiny znów na forach. Rozpędzony jak motocykl, jadę z nią przez miasto. Targam bucha burą, sukę, nie może mi za...
Album okazał się naprawdę dużym sukcesem, debiutując na czwartym miejscu na liście sprzedaży Olis, a do stycznia 2023 roku wygenerował w serwisie Spotify łącznie prawie 50 milionów odtworzeń, czym dorównał tak wielkim graczom jak Szpaku, Kizo czy Sentino. Po premierze płyty opinia ludzi o Rusinie była w większości bardzo pozytywna, co dobrze obrazuje popularny w tamtym okresie TikTok, nagrany przez dziewczynę o niku Wiczka Love.
Mi stery twoje nic nie zmienią. Kolejny się strzelił, kolejny.
Dziewczyna pod tym TikTokiem została naprawdę bardzo mocno skrytykowana i wyśmiana nie tylko przez komentujących na TikToku, ale również na przykład na instagramowym story członków White Widow. Owy film można nazwać przepowiednią tego, co ma nadejść dla Rusiny w niedalekiej przyszłości, ale o tym opowiem więcej za chwilę. W sierpniu trendem na TikToku stała się na chwilę piosenka Broke, która również przez stosunkowo niewielką część użytkowników na platformie była wyśmiewana.
Pewnie zniszczyłem psychikę dupie i jest mi bardzo przykro.
Po premierze płyty sam Rusina ucichł, aż do czasu ogłoszenia swojej trasy koncertowej, Rusina Tour, która rozpoczęła się 28 października w poznańskim klubie B17, a zakończyła wielkim finałem w Warszawie 10 grudnia w klubie Proxima. Trasa okazała się sporym sukcesem, a gościnnie na koncertach wystąpili m.in. Fałki, Koneser czy nawet łódzka ekipa White Widow. Z nowościami po parumiesięcznej przerwie spowodowanej wydaniem płyty oraz trasą, Rusina wrócił pod koniec października, wydając singiel Jestem śliczny,
Jestem śliczny, naprawdę wiem, co się dzieje, nie jestem naiwny.
który od razu odbił się sporym echem w polskim środowisku rapowym. Klip ten na YouTube po zaledwie 3 dniach od premiery ma już prawie 300 tysięcy wyświetleń, a na TikToku zaczęły pojawiać się filmy wyśmiewające najnowszy singiel Norberta. Jednakże to dopiero premiera Wiem Dobrze z Shederem rozpętała prawdziwą burzę, po tym jak na TikToku wiralowym stał się film, który zapewne dobrze już znacie.
Yeah, yeah. Ja to wiem dobrze. Gdyby nie muzyka, pewnie leżałbym na sorze.
W grudniu na Rusinę zaczęła wylewać się masa hejtu. Wszystko obróciło się o 180 stopni i Rusina z jednego z najbardziej lubianych nowych artystów stał się chyba najbardziej wyśmiewanym. Głównymi zarzutami tiktokerów są bezsensowne teksty i wysoki głos Rusiny. Chociaż jak to już TikTok ma w zwyczaju, głównie chodzi o samo podpięcie się pod popularny trend, a nie personalna nienawiść do danej osoby. Pod koniec grudnia sporą popularność zdobył również kanał parodiujący utwory Rusiny, Fiucina. W zaledwie parę dni kanał od zera uzyskał 3000 subskrypcji oraz 100 tysięcy wyświetleń łącznie i cały czas rośnie, co pokazuje skalę żartów z Rusiny i jak daleko to zaszło. I tak kariera Rusiny prezentuje się na dzień dzisiejszy. W serwisie Spotify ponad 500 tysięcy miesięcznych słuchaczy, 130 tysięcy obserwujących na Instagramie i wielomilionowe wyświetlenia na YouTube to naprawdę solidny wynik. Czy według Was Rusina zasłużył na hejt, jaki spotkał go w ostatnim czasie? Czy jesteście może jednak jego fanami? Od jakiej nutki poznaliście Norberta? Dajcie znać w komentarzu i zostawcie suba, jeśli chcecie zobaczyć więcej tego typu filmów o zawodnikach z podziemia. Propozycje możecie również zostawiać w komentarzu. A ja się z wami żegnam. Mówił Dopek z kanału Polski Under. Siema.
Jestem zmęczony tym życiem naprawdę. Położę swoje miasteczko na mapę. Ono to shot i mi daje od zawsze. Zaczyna z nami, zanim poznasz prawdę. Wiesz co, trzy kubki na mnie, trzy paki na mnie. Robimy test, trzy suki na mnie, trzy gwiazdki na mnie. Zmywaj.